Dzień dobry, nazywam się Paweł Wyka, jestem właścicielem Centrum Języków Obcych i Szkoły Językowej Linguafix w Szczecinie. Sytuacja związana z epidemią koronawirusa postawiła nas, lektorów, nauczycieli, w bardzo trudnej sytuacji. Jest też bardzo dużym wyzwaniem, szczególnie dla tych placówek publicznych. To, co do tej pory było dodatkiem, to, co do tej pory było dodatkową metodą nauczania w tym procesie dydaktycznym, teraz stało się nie tylko możliwością, ale też obowiązkiem. W prywatnym sektorze jesteśmy oswojeni z tymi nowoczesnymi, zdalnymi metodami nauczania, takimi jak Skype, Zoom, wideokonferencje, tudzież wideoblogi. Natomiast w szkołach publicznych jest to absolutne novum i szczególnie dla nauczycieli, którzy w tych szkołach publicznych pracują. Sam też w szkole publicznej pracuję. Jest to pewne wyzwanie i rzecz absolutnie nowa, z którą niestety musimy się zmierzyć. Na wszelkiego rodzaju forach związanych z nauczaniem języków obcych, języka angielskiego, bo o takim się głównie tutaj zajmujemy, pada dużo pytań o najlepszą metodę, najlepsze narzędzie, jak to nauczanie zdalnie prowadzić. Prawda jest taka, że jednej uniwersalnej metody nie ma. Nie każdy ma dostęp do szerokopasmowego internetu, nie każdy ma dostęp nawet do drukarki, tudzież do komputera. Mamy domy, mamy uczniów, gdzie komputer jest jeden, dzieci jest troje, rodzice pracują, więc ten dostęp do tej e, platformy, jakakolwiek ona by nie była, jest utrudniony lub czasami wręcz niemożliwy. W mojej szkole zdecydowałem się na metodę moim zdaniem najbardziej uniwersalną i najbardziej dostępną dla osób, które posiadają jakiekolwiek urządzenie podłączone do internetu. Mam tutaj na myśli smartfon, tablet, laptop czy też komputer stacjonarny. Dla klas, które obecnie uczę, wybrałem metodę wideoblogów. Nagrywam wideoblogi, które następnie udostępniam, umieszczam na specjalnych zamkniętych grupach na Facebooku, dla każdej klasy osobno. Są to wykłady wideo poparte przykładami, tudzież też przerobionymi prezentacjami, które tworzę na różnego rodzaju narzędziach i wszystko zamykam w klipie wideo. Oprócz tego równolegle uczniowie dostają ode mnie materiały przez kanał taki jak na przykład grupa na Messenger. Są to M P trzy, są to pliki P D F do wydrukowania, tudzież do pracy na ekranie komputera. Zrobione już zlecone przeze mnie zadania uczniowie odsyłają mi na moją prywatną skrzynkę, tudzież na moje konto na Messengerze w formie skanów, zdjęć lub po prostu tekstem. Z reguły są to testy, więc nie ma z tym najmniejszego problemu.
Zapraszam Państwa na przykładową lekcję, jaką dla moich uczniów przygotowałem. Jest to First Conditional, czyli pierwszy okres warunkowy. Krótki, prosty temat, e, wsparty krótkimi, prostymi też przykładami. I do tego uczniowie dostają do zrobienia zadania, które następnie w zadanym przeze mnie terminie odsyłają mi kanałami, o których wspomniałem wcześniej. Dzień dobry kochani. Tematem dzisiejszej prezentacji jest First Conditional, czyli pierwszy okres warunkowy. Brzmi dziwnie, brzmi strasznie, ale za chwileczkę zobaczycie, że nie ma w tym nic trudnego. Zapraszam serdecznie, Paweł Wyka. Jak sama nazwa wskazuje, okresy warunkowe mówią nam o warunkach, jakie muszą zostać spełnione, żeby uzyskać jakiś rezultat w przyszłości, rezultat jakiegoś działania. W pierwszym okresie warunkowym warunkiem jest wykonanie jakiejś akcji, czynności w teraźniejszości, której rezultat będzie bardzo prawdopodobny w przyszłości. Warunek musi być możliwy do spełnienia, czyli mówimy o rzeczach realnych, rzeczywistych, a konsekwencje spełnienia tego warunku są bardzo prawdopodobne. Konstrukcja zdań jest stosunkowo prosta. Pierwszy okres warunkowy składa się z dwóch części. Pierwsza część zdania, nazwijmy ją umownie A, to czas present simple potwierdzony wyrazem warunkowym, czyli if, w wolnym tłumaczeniu jeżeli. Natomiast druga część, nazwijmy ją tutaj umownie B, jest to czas future simple z operatorami will, ewentualnie won't, plus czasownik zawsze w formie podstawowej. Co ważne, kolejność, w jakiej części składowe zdania zostaną użyte, nie ma tutaj znaczenia, podlegają one inwersji, czyli możemy je zamienić miejscami i nie ma to wpływu na logikę zdania. Jak w praktyce stosować zasadę inwersji, widzicie na tych prostych przykładach, które właśnie się pojawiły. Jak więc widać wyraźnie, części składowe zdań możemy sobie dowolnie zamieniać. Przejdźmy do przykładów użycia. Co ważne, części składowe zdań pierwszego okresu warunkowego mogą być zarówno zdaniami twierdzącymi, jak i też przeczącymi i nie ma to znaczenia, jeżeli zdania zachowują swoją logiczną spójność i są zgodne z intencją tego, kto je wypowiada. Jak wygląda to w praktyce, widzicie na tych trzech prostych przykładach. Przejdźmy dalej. Pierwszego okresu warunkowego bardzo często używamy we wszelkiego rodzaju ostrzeżeniach, pouczeniach, a bardzo często nawet groźbach. Zapoznajcie się proszę z kilkoma prostymi przykładami ostrzeżeń, gróźb, pouczeń.
Co bardzo ważne, pierwszy okres warunkowy stosujemy mówiąc o faktach, rzeczach realnych, możliwych i świecie rzeczywistym. Nie mówimy tu o sytuacjach jakichś wyimaginowanych, urojonych bądź nierzeczywistych, niemożliwych. Po to są następne okresy warunkowe, które poznacie na przyszłych lekcjach. Podsumujmy. Pierwszy okres warunkowy dotyczy sytuacji rzeczywistych, realnych oraz to, że spełnienie warunku jest bardzo możliwe, bardzo prawdopodobne i z reguły wykonalne. Pamiętajcie o dwóch rzeczach. Jeżeli mamy do czynienia z czasem present simple w pierwszym okresie warunkowym, to tam, gdzie jest to zdanie w czasie present simple, bardzo często zapominacie o tym, że trzeba odmienić czasownik w trzeciej osobie liczby pojedynczej, czyli he works, she gets, she jumps, he comes. Nie zapominajcie o tym. Natomiast w tej drugiej części proszę pamiętać, że po operatorze will, won't w czasie future simple zawsze występuje podstawowa forma czasownika, czyli bezokolicznik. So, remember, if you don't learn, you won't pass. But if you work hard, you will pass. So, that's all for today. Thank you guys. Stay safe, stay tuned, and see you soon on our next lesson. Bye. Mam nadzieję, że lekcja się Państwu podobała. Zachęcam do subskrybowania mojej strony, mojego kanału, a także odwiedzania mojej strony na Facebooku Linguafix Paweł Wyka, Szkoła Językowa, Centrum Języków Obcych. Do zobaczenia, pozdrawiam serdecznie.